To jest program Dzieje się, wracamy po krótkiej przerwie i zaczynamy od tego, jak imprezują gwiazdy. Sprawdźcie. Muszę zapytać o najlepszą imprezę w twoim życiu. Pamiętasz taką?
Wiesz co, nie pamiętam, więc była chyba taka dobra. <laughs> Mam nadzieję, że dzisiaj będzie taka impreza, bo tu jest bardzo fajnie, przyjemnie, sympatycznie i smacznie podobno ma też być, więc myślę, że dzisiaj się tu będę świetnie bawił.
No właśnie, a co musi spełnić, wiesz, jakie muszą być warunki na takiej imprezie, żebyś ty się dobrze bawił? Musi być jedzenie, ludzie, co musi być?
Tak naprawdę jedzenie nie musi być, muszą być fajne osoby, ty musisz być i przede wszystkim musi być też fajna muzyka. Wiesz, ja jestem muzykiem, więc jeśli jest fajna muzyka, no to ja od razu się dobrze bawię.
O kurde, wiesz co?
O, to ich miałeś znacznie więcej.
Ja musiałbym się cofnąć dużo, sporo w pamięć, żeby tą najlepszą gdzieś tam sięgnąć w pamięci, kiedy ona była, ale ciężko by było, wiesz, kilka ich takich było, było ich dużo takich dobrych, ale wiesz, jak jest dobra, to jej się nie pamięta przeważnie, nie?
Jedną wybrać.
<laughs> Tak to jest.
Moja najlepsza impreza. Las Vegas, moje 30. urodziny, koncert Dawida Guetty. Wow, what's happened in Vegas, stay in Vegas.
A to było zaplanowane, czy absolutnie, wiesz, spontanicznie?
Urodziny w Vegas zaplanowane, impreza spontaniczna. Dzięki właśnie znajomym, którzy tam mieszkają.
<laughs> Nie chcę być.
Jedna.
Mogą być dwie.
Jedna.
O Jezu, wiesz co, my za każdym razem imprezujemy inaczej. <laughs> Mówię tu poważnie. Nie wiem, wiesz co, my naprawdę imprezujemy inaczej. I też jak sobie koncertujemy poza Polską, to wychodzimy sobie w różne fajne miejsca. Fajne imprezy były w Australii, to pamiętam, do rana. <laughs> A nie chcę być skromna, ale fajne imprezy my organizujemy. <laughs> Zawsze.
No właśnie, a co musi być taka... Zaproszenie przyjęte. Muszę zapytać, co musi mieć taka impreza, żebyście chciały tam być, albo jakie imprezy organizujecie?
Słuchajcie, no my jesteśmy dziewczynami latino zdecydowanie, więc muza taka.
Energia.
Energia musi być, muszą być ludzie, którzy po prostu śmieją się z nami do rozpuku.
Tak, wiesz co, prawda jest taka, że jak znasz ludzi, zapraszasz ludzi i spędzasz czas z ludźmi, którzy mają jakby dużo pozytywnej energii, to już nie jest ważne gdzie.
Takich imprez najlepszych w moim życiu to chyba było dużo. Ciężko mi tak teraz sobie przypomnieć, no bo jak wiadomo, ja troszkę się w życiu naimprezowałam.
Ciężko mi powiedzieć, naprawdę. Z ręką na sercu, nie jestem w stanie sobie przypomnieć.
Ale to jest tak, że z programu Warsaw Shore jakoś tak mocniej wspominasz te imprezy? One były jakieś takie, wiesz, ekstra, czy to odcinasz totalnie?
To znaczy, no na pewno to były jedne z mocniejszych imprez te Warsaw Shore, ponieważ tam jakby nie było żadnych granic, mieliśmy ochronę dookoła siebie, tak naprawdę mogliśmy sobie pozwolić na wiele rzeczy. Dlatego uważam, że tam były takie najmocniejsze imprezy, <laughs> zdecydowanie.
A co teraz taka impreza musi mieć według ciebie, żebyś była zadowolona?
Szczerze mówiąc, teraz jeżeli chodzi o imprezy, to raczej jeżeli już uczęszczam na imprezy, no to zdecydowanie domówki. Ja nie lubię chodzić na jakieś takie publiczne imprezy, nie wiem, do klubu czy coś takiego, ponieważ ludzie mnie kojarzą i kiedyś mi się to podobało, że na przykład ludzie się rzucali właśnie na szyję, robili sobie zdjęcia. No, powiedzmy, żyłam takim życiem, więc podobało mi się to. Teraz na ten moment, jeżeli poszłabym z najbliższymi osobami do klubu i takie osoby się na mnie rzucały, no to już totalnie mi się to po prostu nie podoba, bo z tego wyrosłam. Także tylko i wyłącznie domówki.